Chyba każdy z nas zna co najmniej jedną historię dotyczącą egzorcyzmów, najczęściej te przedstawiane na ekranach kin. Za każdą z nich kryją się jednak przerażające historie, których doświadczyć nie życzymy nawet największym wrogom. Na początek mamy dla Was historię, która jako jedna z nielicznych zakończyła się happy endem. W 1912 roku odbyły się egzorcyzmy na młodej dziewczynie Annie Eckland. Przejawiała ona nadzwyczajne zdolności takie jak modulacja głosu, lewitowanie oraz strach przed symbolami religijnymi. Opiekujący się czternastolatką ojciec i ciotka posądzeni byli o praktykowanie czarnej magii oraz dosypywanie Annie magicznych ziół do jedzenia. Sukces pierwszych egzorcyzmów nie trwał długo i po wielu kolejnych, jednak nieudanych próbach dziewczyna została umieszczona w klasztorze. Po 16 latach opętania udało się wypędzić złe demony, a Anna na wieku 30 lat mogła w końcu spać spokojnie. Drugi przypadek to pacjentka o pseudonimie Julia. Historia miała miejsce w 2008 roku w Nowym Jorku. Jeden z doktorów rozpoznał na swoim oddziale niespotykany przypadek, jak sam twierdził, opętania przez demony. Pacjentka, mająca w przeszłości związki z grupami satanistycznymi, wykazała nadprzyrodzone zdolności, których nikt nie był w stanie wyjaśnić. Potrafiła zmieniać ton głosu do bardzo niskiego, mówić w nieznanych językach, lewitować nad łóżkiem, a także rozrzucać przedmioty po całym pokoju bez ich dotykania. Podczas przeprowadzania egzorcyzmów, Demon, który opętał Julię, zwrócił się do obecnych tam, mówiąc, że będą tego żałowali. Trzecia w dzisiejszym odcinku jest historia z roku 1976 z Nowego Jorku. Seryjny morderca David Berkowitz, znany pod pseudonimem Sen sama, zamordował w nieco ponad rok, aż sześć osób, a siedem innych pozostawił w stanie krytycznym. Nie byłoby w tej historii nic demonicznego, gdyby nie fakt, że oskarżony tłumaczył, iż to pies sąsiada opętany przez demona nazwanego Harvey, kazał dokonywać mu tak przerażających czynów. Skazany na sześciokrotne dożywocie, David dodał po latach, że był członkiem satanistycznej sekty, która wybrała go do mordowania ludzi w celu złożenia ofiary. Miejsce drugie zajmuje z 1952 roku Annelise Michel, której historia została przedstawiona w filmie egzorcyzmy Emily Rose. Cierpiąca na epilepsję oraz choroby psychiczne Niemka w wieku 20 lat doznała znacznego pogorszenia stanu zdrowia. Zaczęła mieć demoniczne wizje, słyszeć diabelskie głosy wołające ją do piekła, bała się symboli religijnych, a nawet piła własny mocz. Sprawą zainteresowali się lokalni kapłani, którzy zaczęli odprawiać nad Annelis egzorcyzmy. Łącznie odprawili oni 70 seansów, jednak żaden z nich nie dał efektu, a co gorsza stan opętanej tylko się pogorszył. Niedługo później dziewczyna zmarła z wygłodzenia oraz odwodnienia, a rodzice wraz z kapłanami zostali skazani za jej zabójstwo. Ostatnią historią w dzisiejszym odcinku jest wspomnienie o Michaelu. Był to bardzo religijny człowiek, uczęszczający na grupę modlitewną prowadzoną przez Mary Robinson. Według żony Michaela, Christine, to właśnie spotkania z prowadzącą i ich rzekomy romans miał decydujący wpływ na to, że w niedługim czasie z bogobojnego męża, Michael przerodził się w prawdziwego potwora znęcającego się nad żoną. Postanowiła na to zareagować grupa lokalnych księży, organizując rytuał egzorcyzmów. Wyczerpani 24-godzinną walką księża wypędzili około 40 demonów z mężczyzny, twierdząc jednak, że to jednak nie koniec pracy. Nie mylili się, niedługo po rytuale opętany udusił swojego psa oraz brutalnie zamordował swoją żonę, po czym cały we krwi wybrał się na spacer środkiem miasta. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to dajcie znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie. Pozdro.